Halo, halo, siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Uwaga, w dzisiejszym odcinku robimy z Mateuszem challenge Nie wskocz do złej dziury. Uwaga, zasady są bardzo proste, wyjaśnimy je już na odcineczku. Przypominam o zostawieniu łapeczki w górę, subskrypcji na tym kanale. Uwaga, macie teraz 5 sekund na zostawienie, nie, mniej, 3 sekundy, 3 sekundy na zostawienie łapeczki w górę. Uwaga, raz, dwa, trzy. Mam nadzieję, że każdy zostawił. Dziękuję oczywiście za 13 koła subskrypcji. W końcu udało nam się wbić. Jestem wam mega wdzięczny, bo to jest tylko i wyłącznie tak naprawdę wasza zasługa, że mnie chcecie oglądać, że mnie subskrybujecie. Dziękuję za to bardzo. Subskrypcję możecie zostawić jeszcze raz. Już bez zbędnego przedłużenia zapraszam was do odcineczka. Halo, halo moi drodzy, witam was dzisiaj w odcineczku. Dzisiaj robimy sobie, prawda, tutaj challenge z Mateuszem. Nie wskocz do złej dziury. Czyli tak, ja tutaj, popatrzcie, wziąłem sobie itemki, takie powybierałem. Są dobre i złe, po prostu daję mu do dziury dobre i daję mu do dziury złe. Po prostu ma wybrać, co jest to i tak dalej. Do której ma wskoczyć i tak dalej. Teraz idziemy do... Gdzieś go tutaj widziałem. Mati, halo. O, jest, jesteś. Mateuszu!
Halo, dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Halo, witam. Dobra, dzisiaj mam do ciebie wyzwanie. Możesz wygrać fajne rzeczy. Powiem ci tak, masz do wygrania dzisiaj tak: 5 diamentów, sztabkę netherite'ową, złote jabłko i wiele innych. Chcesz, wchodzisz w to?
No, Peweks.
Wchodzisz, tak? No to tak, musisz wybrać raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Tak, tak.
6 rzeczy dobrych i złych. Znaczy, 6 rzeczy ogólnie.
Dobra.
Wiesz, możesz sobie podzielić albo same dobre, albo same złe, albo sobie, wiesz, jakoś to wymieszać. I zasada jest taka, wrzucamy do dziury dobrą i złą rzecz. No i po prostu musisz skoczyć do odpowiedniej dziury. Albo wygrywasz, albo przegrywasz. Zasada jest prosta. Bez żadnego podglądania, zatrzymywania się.
Dobra, dobra.
Po prostu biegniesz, wskakujesz do dziury i tyle. Albo masz, albo nie masz. Czaisz?
Okej, dobra.
Gotowy? No to weź sobie coś, weźmiemy jakiś budulec.
Gotowy.
Najlepiej weźmy sobie dirci. Gdzie to masz dirt? Bo musimy jakoś wychodzić jeszcze z tych dziur.
Tu. Tutaj, tutaj, tutaj.
Gdzie masz dirt? O, tu jest dirt. Dobra, weźmiemy sobie po połowie staka.
Kobla u mnie nie brakuje, jakbyś chciał.
Po połowie staka też sobie weź.
Kobla nie brakuje. Dobra, no mam.
Weź sobie też dirt. No i masz jakieś rzeczy przygotowane dla mnie, które ja wygram w tym odcinku?
Nie.
No ty też musisz wziąć jakieś rzeczy, które ja wygram. Bo oboje będziemy grać.
Aha, no dobra, dobra.
To jest obopólna ten. Weź sobie ten dirt, co tam ci wyrzuciłem połowę.
Dobra. Dobra. Co masz tutaj? To ci wezmę.
No musisz coś wybrać. Ja tam idę już, żeby popatrzeć, czy wszystko jest gotowe.
To wezmę.
Ja tu przyjdę po ciebie. Musisz być gotowy. Dobra, moi drodzy. Sprawdzimy, że tutaj wybudowałem sobie przed odcinkiem to.
Albo dobra, albo złe, tak?
No fajnie jakby były też jakieś dobre, ale mogą być same złe, mogą być same dobre. No wiesz, no musisz, wiesz, sam sobie to ogarnąć.
Dobra.
Dobra, moi drodzy, tak to tutaj wygląda. Tutaj kolory w ogóle nic nie insynuują, że tak powiem. Tak to tutaj wygląda. Dobra, to jest wszystko gotowe. Dobra, to wracamy do Mateusza, może już tam swój wybór. O kurde, bo ja się zastanawiam, co jest, czy żarcia nie mam, a to po prostu bekon przestał na mnie działać w tym miejscu. No.
Dobra, jestem gotowy.
Jesteś gotowy? No to wychodź z domku i lecimy.
Tak.
Wychodź z domku i lecimy. No to chodź. Chodź, podążaj za mną.
Gdzie?
No tutaj wybudowałem takie dziury. Które no, troszeczkę nie pasują do naszego wystroju, ale to nic, to nic. Najwyżej to jest content pod odcinki. Najwyżej będziemy potem zasypywać albo coś. Ale to nic, to nic. To jest pikuś.
Dobra, dobra, lecę.
Widzisz, tutaj już są dziury. Tak to wygląda. No zobacz sobie, tutaj nie ma nic złego, no nie?
Okej.
O, tak to wygląda.
No dobra, no.
No i musisz wybrać, popatrzcie, stoisz sobie tu, plecami, tak, ja wrzucam i po prostu lecisz, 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 lecisz i wbiegasz do którejś od razu.
Mhm.
Nie ma, że się zatrzymujesz, żeby się popatrzeć, czy sobie, wiesz, obiegasz to, żeby się popatrzeć,
A ja zgaduję, ja zgaduję.
po prostu wskakujesz do niej. Nie no, po prostu biegniesz, patrz.
Dobra.
Lecisz, patrzysz po prostu przed siebie, lecisz, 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 lecisz i wybierasz, o, wskakuję do czerwonej.
I w prawo albo w lewo.
No i wskakujesz. I potem mówisz, co dostałeś, albo czy coś dostałeś, albo czy nie dostałeś nic.
Aha, dobra. Okej, dobra.
Proste. Kurde, nie przewidziałem tego.
Jak budowa cepa.
Proste jak budowa cepa, dokładnie. Jesteś gotowy?
<laughs> No jestem, jestem.
No dirt tam został, dirt tam został. Dobra, to ty się odwróć, ja zacznę pierwszy, dobra?
Dobra.
Dobra, moi drodzy. Co mu tutaj wrzucimy?
Dobra.
Zacznijmy, o, od tego. To mu wrzucimy, to mu wrzucimy, tylko teraz tak. Nie podgląda, nie podgląda. Wrzucimy mu to do tej.
Już?
O. No dobra, dobra, czekaj. Czekaj, ja się tutaj ustawię. No, gotowe, gotowe, moi drodzy.
Ja mam po prostu wbiec albo w zielone, albo w czerwone.
Po prostu biegniesz, biegniesz przed siebie, nie myślisz nic i wybierasz, którą chcesz. Tylko nie zatrzymujesz się, tylko od razu, z buta, z marszu.
Dobra.
Uwaga.
To idę na zielone. O Jezu.
Ty, co żeś zrobił?
No ale nie, powiedziałem, że idę na zielone przed skoczeniem.
No dobra, no dobra, no powiedziałeś, że idziesz na zielone. I co fajnego wydropiłeś, Mati?
Dębowe liście, to jest dobre.
<laughs> To jest nedewe, czy to jest dobre, czy to jest złe?
No nie jest to jakieś moje najskrytsze marzenie.
<laughs> No to może to nie jest dobre, no. <laughs> Dobra, to teraz twoja kolej, teraz twoja kolej.
Wychodzę właśnie nimi.
Ja się odwracam.
Dobra. To ja muszę tam pójść.
To ja się odwracam. Ale dębowe liście fajnie wygrać. No, powiedz kiedy, ale tak szybciutko, szybciutko.
No dobra, dobra. No.
Powiedz kiedy. No.
Gotowe.
Gotowe?
Tak.
Dobra, odwróciłem się, nie widziałem, od którego wybiegasz. Dobra, wybieram czerwony, czerwony. Uwaga, hop. Ty! Oko pająka, zawsze o tym marzyłem.
<laughs> No ale to miało być złe.
Zawsze o tym marzyłem. No wiem, wiem, wiem. I w ogóle kolory tutaj, wiecie, nic nie insynuują. Dobra, Mati, teraz moja kolej.
Teraz ja nie mam iść.
No, ty się odwracasz, ja wybieram. Dobra, moi drodzy, teraz coś mu tutaj ciepniemy lepszego, żeby się chłop nie obraził. Myślę, że to będzie spoko. A, tutaj wrzucimy. Dobra, Mati, dobra, Mati, gotowe, gotowe, biegnij.
Dobra, lecę. Lecę na czerwone.
Biegnij, możesz powiedzieć, którą wybierasz.
Lecę na czerwone.
O kurde.
Nic nie ma.
Nic nie ma. A patrzcie, co było w zielonym. Dobra, ale to najwyżej to będziesz mógł później to wygrać.
Dobra.
Patrz, co było. A, ty tak to robisz. A, ty taki spryciula jesteś. Patrz, patrz, patrz.
Co tam było? Koks!
Koks. No. Niestety, dobra, ja go zabieram z powrotem.
Unlucky.
Trudno, Mateuszu. Nie udało ci się, nie udało ci się, ale spokojnie, spokojnie. Wiesz, jeszcze przyjdzie kiedyś taki dzień, że ci się uda.
Dobra, teraz ja.
Dobra, ja to skopuję. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
No, powiedz kiedy, powiedz kiedy.
No dobra.
I powiedz, żebyś odbiegł, żebym nie widział, no nie?
Okej. Dobra, gotowe.
Gotowe?
Tak.
Dobra, wybieram zieloną.
Oj, oj, oj. <laughs>
O, dirt mój.
Akurat to unlucky. Unlucky, panie Wojtku, bo tutaj było w czerwonym.
Kurde.
Ale ci...
A coś fajnego było?
Nie, tak, było bardzo fajne, ale nie powiem co.
A będę mógł to wygrać jeszcze, no nie? Będziemy, a robimy tak, aż z wszystkich nagród się wypstrykamy?
Będziesz mógł. Oj, tak.
Dobra, dobra, no to teraz Mati, wychodzisz, wychodzisz.
O Jezu, ale se kichłem.
Odwracaj się, odwracaj się.
Wychodzę, wychodzę. Dobra, lecę.
Dobra. No, gotowe.
Już?
No, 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 ja szybko wrzuciłem. Dawaj, dawaj.
Dobra.
Leć, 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 leć.
Idę na zielone.
Dobrze!
O, jest blok emeraldu, pięknie, pięknie.
Jest, jest, udało się, brawo, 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 brawa. Brawa, serduszka, serduszka na czacie, w komentarzach dla Mateusza, że udało mu się po tych ciężkich bojach.
Brawa dla mnie, brawa dla mnie.
Dobra, co tutaj jeszcze mamy dla ciebie?
Dobra, teraz ja. Uciekaj.
Tutaj jest moja wygrana, tutaj są jeszcze twoje.
Proszę wynosić się, proszę się wynosić.
Dobra, przepraszam, przepraszam bardzo. Już, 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 proszę. Ciepnij.
Dobra, ciepłem, jestem gotowy, tak.
Ciepłeś? Dobra, lecę. Lecę jak Superman. Jest! Jajko żółwia. Moje ulubione.
O, to jest akurat coś, czego jeszcze nie masz.
Tak, ale nie, w sumie spoko, w sumie spoko. Jajko żółwia jest fajne, bo chciałem mieć żółwiki. Chciałem mieć żółwiki, a z nich mi się wyklują, no nie?
Tak, tak.
Takie małe szkwety. Dobra, Mateuszu, teraz ty.
No.
Proszę odmaszerować. Dobra, tu jest moja wygrana. Tu będzie jego wygrana. Dobra, damy teraz do tej dziurki. O. Proszę, Mateuszu, gotowe, gotowe. Biegnij, biegnij.
Dobra, byłem raz zielony, więc lecimy sobie na czerwone.
O, ja już myślałem, że na zielone pójdzie. Poszedł. Co tam masz?
No, no 5 diamentów, cudnie, cudnie.
O, no to jakiś kilowy mieczek sobie zrobisz.
Ale tutaj już wiesz, planuję na netheryt iść.
A, na netheryt się przesiadasz.
Ale tak, ale planuję, wiesz, naprawiać narzędzia diamentami, także...
Rozumiem. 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 Tak, tak, na pewno się przydadzą. Diamentów nigdy za mało.
Dobrze.
Dobra, Mateuszu, ja już jestem ustawiony.
Dobrze, teraz...
Twoja kolej, twoja kolej.
Uwaga. Jestem gotów. Możesz biec.
Jestem... Dobra. Dobra. I... Hop.
No, no niestety, możesz zobaczyć, co tam było, ale nie będziesz wiedział co.
Kurde. Mogę zobaczyć co, ale nie będę wiedział co, tak? Czy co?
No nie będziesz wiedział co do końca. Będziesz wiedział, że tylko to jest. Hops.
Książeczka.
I to bardzo dobra książeczka.
Ciekawe. Dobra, dobra, Mateuszu. Teraz moja kolej na wrzucenie tobie. Proszę, proszę odmaszerować, proszę odmaszerować.
Dobra, lecę.
Dobra, jak coś, to już możesz biec. Od razu.
Już?
No, ja to szybciutko wrzucam.
Dobra. Dobra, to ja teraz idę na...
No, gdzie idziesz?
A, mam zawahanie.
Masz zawahanie?
Dobra, lecę na zielone. Lecę na zielone.
O, udało ci się wygrać, brawo!
Dioryt! O, to było to, o czym marzyłem.
<laughs> O, dobra, moi drodzy, tutaj... Dobra, to teraz ja idę się od razu. Powiem tak, zostały ci już same fajne rzeczy. Tak ci zdradzę, no nie?
Dobra, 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 dobra.
Dobra, powiedz kiedy.
Ale kurde, ciężkie są te wybory, to jest niby 50%, dobra, lecimy do czerwonego, uwaga i...
Proszę bardzo, leć. O, dobrze trafił.
Jest, jest! Grzyby, grzyby!
Tak grzybową.
Na grzybową.
Tylko taką trochę trójoki może, ale tak grzybową to jest dobre.
Mogłeś jeszcze jakiegoś borowika zarzucić, nie? Ale no to cóż, nie będę wybrzydzał, moi drodzy, nie będę wybrzydzał. Dobra, wychodzimy.
Teraz ja, tak?
Stąd. Teraz ja tobie wrzucam, a ty ten. Jesteś odwrócony?
Tak.
Dobrze.
Patrzę się w liski, jak się rozmnażają.
Dobra, co by mu tutaj... A, dam mu tutaj.
Pa, jak siedzi ze mną. Ale jaja.
Dobra, dobra. Dobra, dobra, Mateusz, lecisz, lecisz.
Lecę na zielony ponownie.
Leć jak Superman. I jest! Wygrana, wygrana.
Jest koks, jest koks.
Jest, udało się. No.
Jest koksik.
Dobra, z ostatniej wygrany będziesz najbardziej zadowolony, o ile wygrasz.
Jest koksik.
O, mam pomysł. Teraz albo wygrywasz, albo nie wygrywasz, bo to jest dość cenna rzecz.
Dobra.
Po prostu jak tego nie zdobędziesz, to jest koniec. Nie wygrywasz i tyle tego już, dobra?
Dobra, dobra. Teraz ja. Proszę się odsunąć.
Teraz ty, dobra. Proszę, proszę, odsuwam się, jestem, patrzę się w podłogę. Teraz ja sobie siedzę z liskami.
Dobra.
O!
Tutaj masz teraz cenną nagrodę.
Żro.
Tu masz teraz cenną nagrodę, możesz biec.
Mogę biec? Dobra.
Jest cenne, jest cenne.
Dobra, dobra, moi drodzy, zielony, zielony.
Ale unlucky, ale unlucky.
Uwaga. No nie, no nie, ja tutaj dostaję na dziurę po prostu.
A teraz były takie fajne rzeczy. Książeczka, poteczki, no niestety.
Co ty gadasz? No nie, najgorzej. Dobra, Mati, twoja kolej, twoja kolej. Ale to jest, to musisz wybrać dobrą dziurkę. Musisz wybrać dobrą dziurkę.
Dobra, dobra.
Czekaj. Mogę ci tu delikatnie coś zasugerować, czekaj.
Nie, to będzie 50 na 50, ja lubię takie ryzyko.
50 na 50 na pewno chcesz?
Tak.
Dobra, dobra, no, no, dawaj, dawaj, leć.
Już? Już?
Leć, no, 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 no. Dawaj, Mati. Wybieraj.
Dobra, czy teraz dobrze wybrać, dobrze wybrać.
Wybieraj, wybieraj.
Byłem dwa razy na zielonym, nic tam nie było, znaczy było.
No było, no nie wiem.
I więc idę na trzy razy sztuka, do trzech razy sztuka po prostu.
No to ja... Czekaj. Do 3 razy sztuka? No powiem tak, ja w ogóle...
Idę do trzech razy sztuka.
Czekaj, zanim pobiegniesz. Ja w ogóle nie, jakby nie myślę na tym, do której dziury wrzucam, w ogóle nie ma jakiegoś schematu, nic. Dlatego leć po prostu. Wydaje mi się, że do 3 razy sztuka?
Dobra, ja lecę do trzech razy sztuka, do trzech razy sztuka.
Dobra, dawaj, dawaj.
Tak.
No, wskakuj. Jest! Wygrał, wygrał.
Wygrałem sztabkę, że... O, nederytu!
No nederytu, nederytu. No miałem jedną, stwierdziłem, a niech stracę, oddam ci.
Pierunie cię, ty tej ognistej...
Możesz sobie coś zrobić.
Dobra, to galoty będę miał galoty.
Galotki, galotki, dobra.
Tak, mogę sobie na dziś teraz je zrobić.
Dobra, ostatnia moja szansa, ostatnia moja szansa.
Idziesz ze mną? Dobra, dobra.
Dawaj.
Tutaj masz albo wszystko, albo nic.
Albo wszystko, albo nic?
Tak.
Dobra, już mogę?
Nie.
Dobra, powiedz kiedy. Ja tutaj moje wygrane na razie nie są jakieś rewelacyjne, oprócz...
Dobra, proszę bardzo.
Prosisz bardzo? Dobra. Uff.
Nie wiem, zielony, zielony.
Dobrze. A to cwa... O, chyba nie trafiłeś.
Kurde, przestrzeliłem. Jest!
Dobra, trafił.
Trafiłem.
Dobroci.
Łagodny upadek, ognioodporność, no. Fajnie, fajnie.
Jeszcze. Było 4 rzeczy.
4 rzeczy?
Chyba 4, no.
Zgniłe mięso.
Tak, to jest jeden radyk.
<laughs> Nie wiem, co tu jeszcze mam. Nic tu chyba więcej nie mam. Nie, nic.
A, no dobra, to 4. 3, przepraszam.
3, 3, bo 4 może ci się wydawało, bo jeszcze dirt tam był.
O, o.
Bo jeszcze dirt został. Dobra.
Dobra.
Zbijamy.
Dobra. Idę sobie zrobić w takim razie galotki.
Jest, jest, dobra.
Idę sobie galotki zrobić.
W takim... Dobrze, Mateuszu, idź sobie zrobić. Ja idę sobie rzeczy swoje do skrzynki odłożyć, żeby czasami się nie rozmyślił Mateusz, żeby coś sobie zabrać ode mnie. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobał taki odcinek. Jeżeli chcecie więcej, to zostawiacie oczywiście łapeczki w górę tam na dole. No i tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do jutra, oczywiście o godzinie 16:00. Trzymajcie się, pa pa.